Wbijam se 15 puszek. 15 tysięcy puszek. Za to mityczny stardrop mam. I w środku nim
15 tysięcy Mityczny Stardrop za to mam.
więcej puszek. Za stardrop za to mam. A w środku kto?
Otwieram se, a w środku kto?
Kieł, kieł, inaczej kieł.
Kieł, kieł, pęk, inaczej kieł. To najlepszy zadymiarz tu jest.
Zadymiarz tu jest. Kieł, kieł, inaczej fęk.
Pęk, inaczej kieł. Najlepszy zadymiarz tu jest.
Zadymiarz tutaj jest.
Ja zaultuję, podjedziecie.
Gdy zaultuję, podjedziecie.
Cię nie ma, cię nie ma.
Nie masz postacią, nie masz szans z nim, nie masz szans z nim.
Jakąkolwiek jesteś postacią. Pęk, pęk. Bardzo dobry.
Fęk, fęk, inaczej kieł.
Zaultuję, podjedziecie.
Jak zaultuję, podjedziecie.
Nie, nie macie, nie ma już cię.
Net z ultem nie da mu rady. Stop.